Jesteśmy z widzem i on ma chyba lagi. No, jak się tylko nie rusza, bo siemano, jesteśmy z innym widzem. No jak tu się pojawi nowy. No i tu jest nowy widz, ale Kajzerka wkrótce dołączy. Ale już po kolejnym miejscu, bo my jesteśmy przyjaciółmi z innym widzem, bo taka wartość jest, bo my jesteśmy przyjaciółmi. No i będzie wkrótce obok nas Kajzerka, bo my jesteśmy przyjaciółmi, ale wy to wiecie, bo wiecie, że taka miejsce jest, bo taka wartość jest. No i coś tu się wydarzy. Siema, Kajzerka, oglądasz? No i nagrywamy. No i on mówi, czy Kajzerka to ogląda. No i jesteśmy przyjaciółmi. Z Monsterem, tylko że on jest inny. Bo my jesteśmy przyjaciółmi, wiecie, bo my jesteśmy innymi przyjaciółmi, wiecie, bo tu coś się zaraz wydarzy.